Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, ze mną jest pan Chomiczek, dkrawiec podłoga, z skinem z serduszkiem na środku.
<laughs> Zawsze albo z workiem, tym razem z serduszkiem.
No takie życie.
Szczęść, szczęść Boże, szczęść Boże, witam wszystkich. Dzisiaj nagrywamy nasze ulubione, w ogóle jesteśmy, to jest, na, to jest nasze drugie ulubione po Skybase'ach, czyli cały dzień na motorze.
Tak, on zawsze motory topi. E, ja już mam załamanie nerwowe, bo to się kończy tak.
<laughs>
Ja jadę z tyłu i się na niego, na, ostatnio na niego trafia, a on topi motory co piętnaście sekund.
Mamy nadzieję, że nie utopimy żadnego motoru.
Nie utopimy, nie utopisz, no. Celem dotrwać do top pięć, używamy wszystkich masów, wszystkiego.
I celem dotrwać do top pięć, wszystko jest dozwolone. Oprócz ruchu oczywiście.
No, taki lekki ruch dookoła motoru, żeby na przykład zatankować coś, to jeszcze można.
No.
A dobra.
Więc widzimy się już w grze.
No.
Tak, nie, nie ma.
No, dzień dobry. Nie wiemy, czy jest nawet motor. Robimy to co zazwyczaj, czy najpierw zbieramy szybko broń i jak wsiądziemy na motor, to już nie możemy się ruszać.
Jest motor.
Dlatego ja tak szybko, póki mogę, biegnę coś tam zebrać. No i już jestem najbliżej motoru.
Dobra, szybko na motor, no. Weź ten karnister.
No właśnie chciałem jeszcze zebrać... Dobra, jeszcze tylko karnister wezmę. Jedź.
No i welcome to the motor. <laughs> Dobra, niż po kolei T T. No, tam impulsywki to niepotrzebne.
Coś mi, cokolwiek byś mi dał. Ja sobie... Cofaj mi.
No tu masz.
Co?
Otwieraj.
A to? Kleposoki tam jeszcze leżały, bym wziął. Impulsywki bym wziął, a ty mi nie pozwalasz.
Po co ci impulsy, jak nie możesz ich używać? W sensie ty chcesz nas wybijać tymi impulsami?
No!
<laughs> To nie jest śmieszne.
Macy, o tu są te... Wywaliłem karnister przypadkowo, życie. Zapatrz się pod mapę. Dobra, twoja twa tarcza już jest naładowana.
Ej, czemu tyś mi zabrał tą potę? A nie, nie.
Jestem gotów, żeby strzelać. Oni tu wysiedli.
Ja wysiadłem. Przez przypadek. Uciekam.
Strzelam, no jedź stąd! Jedź stąd, pizdu, a nie. No nie na drzewo.
<laughs> Mówiłeś coś?
Nie, nie mam w ogóle amunicji.
Ej, ale ja zrobiłem, ja zrobiłem trzy kroki po tym przez przypadek.
Jedź na tą...
Jedź. Tu jest kolejny z tyłu, jedź stąd w dół.
trzydzieści.
Leży. Podjedź po coś, bo ja nie mam nawet jak strzelać już niczym.
No to no próbuję, no przecież to nie jest takie proste.
Bo ty sobie zbierasz, a ja nie mam nic. Dosłownie. No tak jak teraz.
No macy to ty bierz, no.
E, pompę, cokolwiek. Dobra, to mam. Mało ważne.
Ja mam wszystko szare.
E, gościu, ja mam też szare, a ja nie mam nawet jak tego przeładować. Rozumiesz? Nie mam do niczego amunicji.
Czekaj, może ja mam tego perka jakiegoś, żeby mieć, wiesz.
To są typy, jedź. Je, typy, jedź gazem! Jeszcze dostałem obrażenia, no jak zwykle. Nie mamy już prawie matsów.
O kurczę, nie mam opony.
To nie jest twoje największe zmartwienie, uwierz mi.
Nie mam budować, nie mogę czym budować. Ja ci wszystko...
Widzimy się w drugim meczu. Dzień dobry, zrobiliśmy trochę zmiana planów, jakby ja se jadę tutaj na początku obok Dawida, pozbieram jakiś lód, a on do mnie dojedzie po prostu i będzie łatwiej. No, taka sytuacja. Ja sobie tutaj zlutuję, po prostu stanę i będę se stał. A
I weź pozbieraj macy, bo jak ja tobie wszystko oddaję, to widzisz, to ja nie mam potem czym się walczyć sam.
no, póki do mnie nie dojedziesz, mogę tutaj sobie ogarniać, więc wiesz.
No, otwarty teren trzeba go wyciągnąć, bo ja nie lubię robić zatarczy. Albo przejedź tak. Gdzie on? W krzaku. W tym punkcie trzydzieści dostał.
sześćdziesiąt. Biało.
Kółeczko. Wjeżdżaj.
Wysadziłem go.
On jeszcze żyje.
On dostał sześćdziesiąt monitorem.
Tylko kolapsujmy to.
Czekaj. Kolapsuj to. Strzelaj to tego.
Jest tam. Widzę go cały czas.
No jest, jest, tak działa być. <laughs>
Skolapsowane.
dwa trzydzieści. Kurczę, troszkę to jest niebezpieczne.
Kurde, wiesz co, to nie ma trochę sensu. No właśnie, jedź.
<laughs>
Ja sobie wypiję potki.
Zaraz możemy do niego wrócić.
Masz jakieś leczenie takie ala splasha? Ty zniszcz tą ścianę, tutaj będziemy mogli...
Dwa kleposoki mamy.
Wiesz co, zamiast krzaka bym wziął aptekę, ale dobra. O, o, o.
Ach.
O. I od razu... Właśnie to chciałem. I tu masz jeszcze dwa. Podjedź tutaj, to będzie dwadzieścia. Albo mało.
Czekaj.
Ty właśnie rzucany. Pontunny. Rzuć, rzuć. Pontunny.
Dobra, wracamy do niego, żeby się nie czuł lepszy.
Eee, no.
O ile on tutaj jeszcze jest.
Tam z drugiej, tam z drugiej strony kolejni byli, tak wracając do tematu.
Patrz, jest przed nami.
Dwóch?
O kurczę.
Ej, te same miejsce.
<laughs> No, no dobra, słuchajcie. Challenge niezaliczony. Widzimy się za trzy dni.
Ej, czemu on ma sto H... Ej, czemu on ma pełne H P, jak ja go obijam, cholerę? Się wyświetlało, że ma pełne.
On się uleczył.
Nie, bo nie miał jeszcze czasu. Miał jeszcze.
No nie wiem. No dobra, słuchajcie. Było dobrze. Takie próby fajne. Widzimy się za trzy dni.
Widzimy się.